Jest środa, ósmego lipca. Jezus obchodził wszystkie miasta i wioski. Nauczał w synagogach. Litował się nad ludzką krzywdą. Leczył wszystkie choroby i słabości. Jezus przywołuje uczniów do siebie. Ma im coś ważnego do powiedzenia. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Mateusza.
Jezus przywołał do siebie dwunastu swoich uczniów i udzielił im władzy nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i leczyli wszystkie choroby i wszelkie słabości. A oto imiona dwunastu apostołów. Pierwszy Szymon, zwany Piotrem, i brat jego Andrzej. Potem Jakub, syn Zebedeusza, i brat jego Jan. Filip i Bartłomiej, Tomasz i celnik Mateusz, Jakub, syn Alfeusza i Tadeusz, Szymon Gorliwy i Judasz Iskariota, ten, który go zdradził. Tych to dwunastu wysłał Jezus i dał im takie wskazania. Nie idźcie do pogan i nie wstępujcie do żadnego miasta samarytańskiego. Idźcie raczej do owiec, które poginęły z domu Izraela. Idźcie i głoście. Bliskie już jest Królestwo Niebieskie.
Jezus przywołuje uczniów do siebie. Czy słyszysz Jego głos? Ma ci naprawdę wiele do przekazania. Chce ci udzielić pomocy, wsparcia w twojej chorobie, słabości, pokusie. Chce udzielić wiary, nadziei w moc Bożego działania, rozpalić miłość. Czego potrzebujesz? Idźcie raczej do owiec, które poginęły z domu Izraela. Jezus nie posyła cię do wszystkich. Nie posyła cię do odległych domów i miast. Raczej do osób zagubionych, wątpiących. Raczej do osób z twojego domu. Czy masz pragnienie dzielenia się wiarą? Jezus mówi, że Królestwo Boże jest bliskie. Dzielenie się z zagubionymi, wątpiącymi doświadczeniem bliskości Jezusa w czasie swojej choroby, słabości, pokusy, potrafi otwierać serca i budować mosty do Boga, a tym samym zbliżać do Królestwa. Co Jezus uczynił dla ciebie?
Jezus przywołał do siebie dwunastu swoich uczniów i udzielił im władzy nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i leczyli wszystkie choroby i wszelkie słabości. A oto imiona dwunastu apostołów. Pierwszy Szymon, zwany Piotrem, i brat jego Andrzej. Potem Jakub, syn Zebedeusza, i brat jego Jan. Filip i Bartłomiej, Tomasz i celnik Mateusz, Jakub, syn Alfeusza i Tadeusz, Szymon Gorliwy i Judasz Iskariota, ten, który go zdradził. Tych to dwunastu wysłał Jezus i dał im takie wskazania. Nie idźcie do pogan i nie wstępujcie do żadnego miasta samarytańskiego. Idźcie raczej do owiec, które poginęły z domu Izraela. Idźcie i głoście. Bliskie już jest Królestwo Niebieskie.
Jezu, wspieraj mnie codziennie. Dawaj odczuwać mi Twoją bliskość. Obym miał odwagę dzielić się wiarą, nadzieją i miłością z zagubionymi i wątpiącymi.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.